Tak. Witam was bardzo serdecznie, jak widzicie, nowy świat hardcore, bo tamten zbytnio mi się nie podobał. Dlatego teraz od nowa sobie tutaj zaczniemy. Tam za mną, no na razie jest mój villagerski domek. W tamtą stronę jest taki prowizoryczny jeszcze właśnie breeder villagerów. Dokładnie on jest tutaj. Tutaj mamy taki breeder osadników. No taka po prostu tutaj dziurka. Jak widzę, tego co tutaj widzę, to mamy już troszkę osadników. A ogólnie handlarkę sobie tutaj naokoło zrobię i tu będą pola. I będziemy ten trading hall ogarniać sobie kiedyś. Natomiast tak. Plan na dzisiejszego live'a, na dzisiejszy odcinek, to jest zbudowanie farmy trzciny cukrowej, która będzie się mieściła o tutaj na tym środku tego morza. Już tu jakieś początki, że tak powiem, poczyniłem. Ja sobie może ogarniemy sobie troszkę emeraldzików. Kurde, przydałoby mi się jakieś lepsze narzędzia, ale no możemy tą siekierę zrobić. Zrobimy sobie kilka kamiennych siekierek. No chyba że rozwinę tego narzędziarza. I akurat może będzie miał ten.
No dobra, ja sobie to tam trzcinę cukrową ogarnę, tą farmę i się widzimy. Więc ja sobie tutaj z wami jeszcze na szybkości wytyczę, dokąd, gdzie i jak by miała być ta farma tej trzciny cukrowej. Więc ja sobie tutaj kamienną siekierą poradzę. I myślę, że i zrobimy sobie taką... W sumie można by, wiecie co? Ogarnąć, przynajmniej zobaczyć, czy... Dobra, ja tu poszukam jakichś... Dobra, pozbieramy sobie to drewno tutaj. No i powiem wam szczerze, że bardzo dziękuję nowym subskrybentom za przybycie na kanał ogólnie. I sobie dzisiaj właśnie będziemy tego hardcora robić. Na live'ie tą farmę. I zaraz tutaj sobie nazbieram drewna. Zbierzemy sobie trochę drewna, wytyczymy tą farmę, a potem zabieram się właśnie do timelapsa. Ogólnie o, dziękować za ten. Dobra, spieprzamy do naszego tutaj prowizorycznego domku właśnie. Tego tutaj wieśniackiego. I będziemy sobie tak spali tutaj. Na razie to jest taki pierwszy domek, jaki sobie tutaj zająłem. Natomiast ja tu coś pewnie lepszego w przyszłości wybuduję. A, tu mam pełno siekierek w ogóle. Tutaj moje krówki są. Tu bym sobie pastwiska zrobił właśnie. No.
Myślę, że ta farma będzie tak gdzieś. O, do... Gdzieś taka? Myślę, że gdzieś dotąd. No i tu będziemy sobie ogarniali. Oj, tutaj chyba źle zrobiłem. No i co mi powiecie jeszcze? Dzisiaj na live'iku sobie ogarniemy tą farmę. No i właśnie to będzie w takim designie. Czyli coś takiego tutaj. Więc co? Ja sobie tu skrzynkę jakąś zrobię. O.
No i tak to będzie wyglądało, coś takiego. Taki prostokąt. Potem na kolejnym odcinku będziemy robić tą dyniarkę, meloniarkę. No i co? Widzimy się po timelapse, na którym to sobie już wszystko wybudujemy. No i cześć.
Tak więc witam was bardzo serdecznie po timelapsiku. Faremka jest już gotowa. Jeszcze na następnym live'ie będziemy ogarniali te budynki. Też myślę, że takiej długości i trzy takie rzędy dyniek i jeszcze ja potem ogarnę melony, więc to będą dyniarki i meloniarki. Natomiast wybrałem sobie taki design, dosyć ładny. Domek ładny, no i tutaj jest faremka.